Cześć, z tej strony Lolek i dzisiaj będziemy grać w Descenders. Jest... Nie, nie, yy, nie piszcie w komentarzach, że jestem w tej grze jakiś słaby, bo dopiero gram w nią dwie godziny. Wczoraj kupiłem, ale ogólnie coś tam już umiem, jakieś triczki. No więc, o, może sobie trochę ściszymy. O, dobra. Wczytywanie to już zaraz będziemy. O, y, mm, mm. O nie, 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 parki rowerowe. To dobra. O, dobra, to jest w sumie cały czas to jeżdżę na tym parku, bo jakoś mi się na nim najlepiej jeździ. No ale w sumie nie wiem, dlaczego tak jest. Dobra, to lecimy. Tutaj może od razu wleci backflip. Hop. A tutaj jest... Ło! Właśnie, nie. Jeszcze mi się kamera zmieniła. O Jezu. Mm. To lecimy, dobra, tutaj wleci trzy sześć. Albo nie, nie trzy sześć. Backflip, w sensie nie backflip, tylko front flip. Dobra, tutaj spróbuję whipa. Dobra, whip. To sobie nieraz omijam, ale nie wiem, dlaczego właśnie się teraz wywaliłem. O jest. Spróbuję teraz back, dwa backflipy na pierwszej. Dobra, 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 dobra. Albo hop. Jak ja tej linii nie umiem, na samym początku ją próbowałem skakać, to teraz jej nie, w ogóle nie umiem.
Oj. Mm. Fronta. Dwa fronty. Mm. Tutaj wleci fajny triczek teraz. Dobra, lecimy. Właśnie ja teraz nie wiem, mam taki problem tu, że nie wiem, jak tutaj wylądować to fajnie, tak, żeby się wkleić, bo zawsze ląduję gdzieś tak na flat. Właśnie nie wiem dlaczego. Ła. Lecimy. Dobra, to na dzisiaj już będzie koniec tego odcineczka. Ale dobra, zakończ poziom, tak. E, kontynuuję, a muszę tak wejść, bo... No nie. E, dobra, hop e, i wyjście. Tak. To dziękuję wam wszystkim za oglądanie i trzymajcie się, pa.